Siema, tu Emil Lipski, tytuł tego filmu, miniatura, nie jest przypadkowa, mamy dziś święto niepodległości, a ten film to nie będzie film o jakiś wykład historyczny, moi drodzy, nie chcę tego w ogóle w jakiś sposób poruszać, myślę, że każdy mia, ma, ma miał historię w szkole, wie o co chodzi ze świętem niepodległości, wie o, po, o tych magicznych 123 latach, po których właśnie tę niepodległość odzyskaliśmy i e, moi drodzy, dziś luźna wypowiedź, bez żadnego przygotowania, ja po prostu... Poczułem, że jeżeli na tym kanale mówimy sobie o rozwoju w młodym wieku, jeżeli sobie mówimy, że mamy największą społeczność młodych ludzi pragnących się rozwijać, i przecież kierujemy to do Polaków. No to myślę, że ten dzień jest bardzo fajnym dniem, żeby właśnie tak luźno sobie na ten temat porozmawiać. Temat, co my myślimy o kraju, jako młodzi ludzie, co wy przede wszystkim myślicie, bo to będzie jedna strona barykady tak naprawdę, ile ludzi tyle opinii ja każdą szanuję, każdy komentarz również, nawet te, które się ze mną nie zgadzają, no bo, no bo dzięki temu wywołuje się dyskusja i to jest bardzo ważne, by nie mieć takiego poczucia, że wszyscy myślą tak samo jak ty. To jest, to jest, to jest super na tym kanale, że jest Jesteśmy otwarci właśnie na ludzi z innymi poglądami. No i moi drodzy, mamy to święto niepodległości, tylko ja osobiście wysuwam takie pytanie: że coraz więcej, znaczy pytanie, taką wątpliwość, że coraz więcej młodych ludzi już w ten kraj, nazwijmy to, nie wierzy, w Polskę po prostu. I ja parę lat temu, moi drodzy, osobiście bym do tej zmiany myślenia was zachęcał. Jednak teraz, parę lat już pracując, widząc, to, jak to wszystko wygląda, zarabiając na siebie, Mam niestety moi drodzy wielkie wątpliwości do tego czy jednak ci ludzie nie mają racji młodzi ludzie właśnie my bo wydaje mi się że że coraz więcej osób dostrzega, jak mogłoby być, a jak nie jest. I to jest główny powód, dlatego, dla którego młodzi ludzie często nie wierzą, nie lubią nawet, po prostu nie lubią e, naszego kraju, a może inaczej mentalności, która w nim panuje, bo kraj piękny, ale ludzie są. E, no tutaj już nie będę, nie będę kończył tej sentencji. Także ja osobiście też zachęcam zawsze, bo ten kanał mówiący o rozwoju firmy. Jak ja pokazuję o rozmawianiu właśnie o znalezieniu pracy, edukacji, maturze, to wszystko jest bardzo ważne. Tylko e, zobaczcie, że ja nie wiem, czy wy widzicie, ja też chcę trochę tak przemycić moje myślenie i postawę właśnie do tego, by właśnie w tym kraju było lepiej, a nie gorzej. Byśmy... By to było miejsce do życia po prostu ludzi wszystkich, nieważne z jakimi poglądami. A ja osobiście teraz widzę, że tak nie jest. Teraz w tych czasach, 2021 rok i dalej wydaje mi się, że niektórzy ludzie w Polsce są piętnowani. Dalej wydaje mi się, że nawet w rodzinie ludzie nie mają wsparcia. Często decyzje, które są inne niż e, społeczeństwo by tego wymagało, bądź ty jako osoba jesteś inna, nie jesteś nawet akceptowany przez swoją rodzinę, bo e, w kręgu rodzinnym zawsze znajdzie się znajdą się osoby, które tego nie zaakceptują. I chodzi tu właśnie przede wszystkim o myślenie. Młodych ludzi myślenie jest zupełnie inne. Coraz więcej osób jest po prostu otwarta na pewne tematy. I tak podając Wam dla przykładu, wiele osób teraz się nad, nad tym wyborem zastanawiało, na przykład mieszkanie z partnerem przed ślubem. Zobaczcie, tak ważna niby rzecz. Logicznie myślący ludzie powiedzą, no niech się ludzie spróbują. Wtedy będą widzieć, czy, czy do siebie pasują, bo wtedy dopiero wychodzi to, jakim się człowiekiem jest, żyjąc po prostu na co dzień, bo na tym to polega, żyjąc potem z partnerem na co dzień do końca życia. I, i ludzie czasami nawet w rodzinie, zobaczcie, nie wiem, czy u was tak jest, ja dostaję wiele wiadomości na Instagramie, przypominam, instagram emil.lipski, nawet dzisiaj, nawet za Tydzień będzie live, rozmawiamy sobie na takich tematach i nie tylko. No, tak jak tematyka tego kanału, tam to po prostu rozwijamy na Insta. Polecam zafollowować, kto z Instagrama korzysta. Mm, no to faktycznie zobaczcie, że nawet myślę, że w Twojej rodzinie by były takie osoby, które by powiedziały, w Twojej teraz, drogi widzu, że no, jak to tak przed ślubem nie można. Mm, jesteś B. I jeszcze w ogóle do tego dochodzą emocje, prawda? Nie potrafimy dyskutować jako Polacy, nie potrafimy mm, podchodzić do pewnych spraw bez emocji. Czy to dobre, czy to źle? No taki naród waleczny, taki naród, który, który właśnie to emocjonalnie do pewnych rzeczy podchodzi. Nie wiem, czy do końca to jest dobre. Wtedy, kiedy trzeba, może w tak, może faktycznie to jest dobre, ale wtedy, kiedy chodzi o sprawy akceptacji, czy, czy o właśnie takie decyzje młodych ludzi, którzy mają inne myślenie niż pokolenie naszych rodziców, czy, czy jeszcze wyżej, naszych dziadków, albo bradziadków, no to faktycznie zmiana jest potrzebna. I ja osobiście, moi drodzy, uważam też, że osoby w wieku Urodzone koło 90 roku i w górę, czyli teraz osoby, które w tym roku skończyły około 30 lat i młodsi, my, pokolenie tak zwanych milenialsów, Z, nie wiem jeszcze jakie literki tam wstają, ABC, XYZ, jak na maturze podpis, jako XYZ, to ja uważam, że mamy zupełnie inne myślenie i... Jestem ciekawy, czy my, jak będziemy starsi, czy jeszcze nowe pokolenie będzie miało zupełnie inne myślenie. Tak, niby jest zawsze. Zawsze wchodzi młode pokolenie, dochodzi do głosu i chce zmian, chce żyć inaczej. Tylko nie wiem, czy w czasie, w którym my teraz się znajdujemy, czyli tak wysokiego tempa życia, które mamy obecnie. Um... Czy to jeszcze może być szybsze niż jest do tej pory, nie? że ludzie rodzą się z telefonem w ręku, gdzie ludzie mm, no, widzą świat dookoła, mają internet, są podłączeni do całego świata, z całym światem mogą za 5 minut możesz zdecydować, że porozmawiasz sobie z kimś z Brazylii, z kimś, z Japonii, nie ma ku temu przeszkód. Zobaczcie, my często sobie nie dostrzegamy, jak połączeni jesteśmy dzięki właśnie temu połączeniu. Także no to, to, to jest ogromny świat możliwości, ale ogromnych również zagrożeń, jak najbardziej. Um, ale, ale w dalszym ciągu utrzymuję, że wiele osób nie znajduje tutaj miejsca i chce wyjechać. I to jest temat. Chyba który zasługuje na oddzielny film, emigracja, bo wiele osób jest teraz przed maturą, wiele osób teraz studiuje na tym kanale, wiele osób już jest po studiach i ogląda dalej ten kanał. To bardzo mnie cieszy, ale zobaczcie jak wiele osób Waszych znajomych może jeździ do pracy za granicę. Ok, ja rozumiem, że jeździ się do pracy zarobić, w ogóle pracuje się po to, by zarobić, no, albo się pracuje, albo się robi wolontariat, to są dwie różne sprawy i faktycznie za pracę chcemy, by nasze wynagrodzenie było jak najwyższe i to jest zrozumiałe, po to się pracuje, po to chodzimy do pracy, po to często się kształcimy, poświęcamy nasz prywatny czas, by zarobić. To nie ma nic z tym złego. I w takich wyjazdach również zarobkowych. Ale zobaczcie, że ja mm, nie wiem, jak jest w waszym kręgu znowu rodzinnym i znajomym, ale ja osobiście też e, strzelam, że wiele osób chciałoby mm, nie ze względów zarobkowych mieszkać w Polsce, ale ze względu na tych, że ich denerwuje w ogóle to, jak. Państwo do nas podchodzi. Zobaczcie, jak zbudowany jest nasz kraj. Wiele spraw, kanały jakieś, sprawy dla reportera, jakieś nie wiadomo jakie rzeczy, pokazują tylko, w jakim kraju absurdów obecnie żyjemy. Ludzie oddawali życie za to, by Polska była niepodległa, a teraz, pomimo że tą niepodległość mamy, to często nie potrafimy się my jako Polacy dogadać sami ze sobą. To, to jest. To jest, no, no to jest naturalne, prawda? Tyle ile ludzi powiedziałem na samym początku, tyle opinii, ale chodzi mi o taką mentalność. Zobaczcie, czy nie fajniej by było I dlatego mówię o tym, że przemycam troszeczkę takie podejście do drugiego człowieka Zobaczcie, wiele razy mówiłem na live Odchodzisz od kasy, powiedz miłego dnia, do widzenia Czy to jest takie trudne? No, no miło się po prostu będzie nam żyło wszystkim I jeżeli ja sam wymagam od tego, by, tego by, by było nam po prostu fajniej No to chcesz zmienić świat, zacznij od siebie Dlaczego żądasz, by w naszym kraju było lepiej, przyjemniej, bardziej komfortowo I sam nic w tym kierunku nie robisz Hmm? Chcesz zmienić świat? Zacznij od siebie. To jest od kiedy usłyszałem to zdanie, staram się je stosować. Może dlatego w ogóle robię ten kanał, by pokazywać pewne wartości, by pokazywać coś, co ja przemyślałem, by ktoś nie musiał na ten temat już długo myśleć, bądź po prostu coś nam kogoś wiem, poduczyć w jakimś temacie. To jest, to jest fajne. To jest myślę takie spełniające, dlatego mam nadzieję, że, że docenisz, docenisz ten wkład i jeżeli trafiłaś, trafiłeś tutaj z głównej, to zostaniesz ze mną na dłużej, po prostu subskrypcją z dzwoneczkiem, ale i czy oceną tego filmu po prostu w dół bądź w górę, ale faktycznie to jest ważne, żebyśmy sami pokazywali taką postawę. Zobaczcie, ja jak pracowałem jeszcze w biurze, nie pracowałem zdalnie, Hmm, to kurczę, tak. Hmm, dostrzegam, że to jest taki jeden z nielicznych filmów, gdzie roz nie rozmawiamy na jakiś temat, tylko ja trochę opowiadam. Hmm, może jakieś QA w najbliższym czasie, kto wie. Kto za QA? Niech napisze komentarz QA. To, hmm, to wracając do tego tematu biura, pracując jeszcze niezdalnie, tylko w biurze, ja rozmawiałem, zagadywałem często do, spr do sprzątaczek, do, do osób sprzątających, do sprzątaczy, bo to nie są tylko kobiety i, i to jest fajne. Pogadać chwilę, wiesz herbatę, robisz coś tam. Zagadać. Ja nie mówię, że ma być to model amerykański, do którego zaraz wrócimy i opowiem trochę o moim wyjeździe do Montrealu, ale hmm, faktycznie. Hmm. Inaczej się żyje i często ludzie pytają mnie o taką wewnętrzną motywację, jakby Czemu masz tyle powera, nie, że tam, nie wiem, ty, nie, ty ile ty śpisz, że tak jesteś wypoczęty, że tu tego Ja czasami nawet jak mało śpię, to i tak staram się, by, by moje życie cały czas było pełne uśmiechu I to właśnie daje energię, że jest się zgodnym ze samym sobą i chce się dawać to paliwo światu na zewnątrz I może to jest taka recepta na to, by, by właśnie tak sobie fajnie żyć, nie, żywiołowo I... Zobaczcie, że też, że niektórzy ludzie mają tak. To jest nie tylko domena w Polsce, ale tak, z grubsza mówiąc, naprawdę w Polsce jest to widoczne, że jest taki podział na stanowiska. Nie, że Ty jesteś taki, Ty jesteś owaki, i tak dalej. To jeszcze jest niestety cecha postkomuni postkomunistyczna tutaj w, w ludziach. Nawet młodzi ludzie często mają zaszczepiane wzorce od rodziców, którzy jeszcze tę komunę, magiczną komunę pamiętają, prawda? I to, jak było w Polsce przed 89. Um, no trudno, no tak było. To jest nasza historia i trzeba o tym pamiętać. Nie zapominać o tym. I um, czy walczyć? Nie wiem, ale nauczyć się po prostu to akceptować i starać się um, zmienić, tak by było po prostu jeszcze fajnie i jeszcze nam miło w naszym własnym kraju. Wracając do tej um, Ameryki, jak pracowałem w Montrealu, no to. Nie aż... Trochę to denerwowało w pewnym momencie, że każdy pyta How are you? I, I cały czas I'm fine, I'm fine. No ileż można tak odpowiadać, prawda? Ileż można e, tak odpowiadać? Ale znowu, to jest taki element, że ludzie może trochę na pokaz, trochę sztucznie. Często nie obchodzi ich w ogóle, jak ty się masz. Um, ale tak pytają, bo jest taka kultura. I nie wiem, czy do końca to by miało sens w Polsce, ale na pewno ta kultura jakiegokolwiek uśmiechu i tego, że jak ktoś się do ciebie uśmiechnie na ulicy, bądź spojrzy na ciebie, to... To nie jest jakieś, może hmm, co on się patrzy, albo co ona się tak patrzy. Wiesz, takie myślenie wydaje mi się, że jest po prostu nam wszystkim na plus, bo jest po prostu takim. Punktem przyjazności w tym wszystkim, i e, nie, na, nie namawiam do tego, by, by robić rewolucję kulturową w Polsce. Nie o to chodzi. Inaczej żyjemy, inne mamy tradycje, jest to okej. Okay. Tylko jednak faktycznie zobaczcie, jak ludzie smutni często są na ulicy. Przeciętnie mówię, nie mówię, że ty, drogi widzu, e, że ty jesteś uśmiechnięta, uśmiechnięty może, a, a, a teraz niby to powiedziałem, jakbyście wy tak byli. Nie o to chodzi, tylko faktycznie taka taka przeciętna, jakby średnia społeczna jest taka smutna i rozmawiając z obcokrajowcami ja zawsze dostrzegam to, że ludzie mówią, że smutno, jak rozmawiałem teraz, jak byłem na wakacjach na no Instagramie możecie zobaczyć kilka fotek jak byłem właśnie czy w Bułgarii, czy w Grecji czy w Chorwacji, rozmawiając z ludnością rdzenną tam, co się urodziło na przykład na Krecie um, albo urodziła się w Bułgarii, to rozmawiając z tymi ludźmi nawet z Bułgarami, moi drodzy często... Um, Dostawiałem taki feedback, że w Polsce byli na przykład na zawodach tanecznych, pozdrawiam te, te dziewczyny, z którymi rozmawialiśmy o tych tańcach, i byli na były na zawodach, ale jakoś tak oprócz dobrych lodów i um, gofrów i czegoś tam jeszcze, był jakieś kawiarni tam opowiadały się, zatrzymały, Tak jakby widziało, że ci ludzie jedzą rurkę z kremem, a jakby dalej są tacy... Tutaj do osób, które nie oglądają, a słuchają, to tak... No tacy są, wiecie, tacy, nie wiem, bez życia. I... I tyle, do tego Was zachęcam, do tego Was zachęcam, żebyście byli z życiem. I, i taki, taki luźny dziś, dziś film. Zapraszam na live'y na Instagramie. Nawet dziś sobie taki jeden robimy. Instagram emil.lipski. Tu macie dwa kolejne filmy wybrane przez YouTube dla Was. Do usłyszenia. Siema. Podyskutujmy w komentarzach.